Choć dni mijają ulotne, żegnam jesień, zimę, wiosnę. Lato też ciągle gdzieś ucieka, aż po policzku łza ścieka. Wiem, że mam swoją rodzinę, nie zostawię ich nawet gdy zginę. Chociaż nie jesteśmy spokrewnieni, wciąż mieszkamy na tej samej ziemi. Przeżywamy to samo, świętujemy też. Nie zamieniłbym tych chwil na nic w świecie, choćby mieli za to mnie ukarać. Przy nich wcale nie muszę się starać, by być lepszą osobą, to przychodzi naturalnie. Przyjaźnimy się, kochamy, nawet jeśli tylko zdalnie. To wystarczy, żeby stworzyć tu więzi. Nie musimy być przecież najlepsi. Przy tworzeniu świata nie potrzeba bibuły. Starczy trochę inspiracji i dużo fabuły. Tak właśnie powstała wataha Srebrnego Chabra kiedyś nazwana. Może lata swoje mamy, ciągnąć to do przodu się staramy. Więc wejdź w nasze skromne progi, po podróży rozciągnij nogi. Wiedz, że dla ciebie miejsce się znajdzie, choćby nawet w starej wannie. Co? Daj się ponieść wyobraźni, razem z siostrami twymi i braćmi. Ta rodzina nie opuści również ciebie, tak jak nie opuściła nigdy mnie. Kiedy życie stanie się trudne, miłości mamy całą studnię. A więc znów te dni mijają, pory roku przemijają. Przy ognisku się ogrzeję i z rodzinką się pośmieję. A wśród nas również i ty. Odpędzimy twoje złe sny. Cieszmy się, że jesteśmy na tej ziemi dla siebie najlepsi.